Dzień dobry moi kochani, zobaczcie, dzisiaj przyjechaliśmy do Mavitu. E, dzisiaj się zajmujemy Adusią, to znaczy e, przyjechaliśmy do Katowic na konsultację przedoperacyjną, przedzabiegową na trzeci migdałek. A ja się witam z wami bardzo serdecznie, kochani, dzień dobry. Dzisiaj jest poniedziałek, dwudziesty ósmy sierpień i przyjechaliśmy, tak jak mówiłam przed chwilą, do Mavitu, do Katowic. To jest taki jakby prywatny szpital. Oczywiście można tutaj sobie zrobić też zabiegi na N F Z, ale one są bardzo odległe terminy. To jest, słuchajcie, na migdałek, pani mi powiedziała na maj dwa tysiące dwudziestego piątego, a ja bym chciała to zrobić bardzo szybko, w miarę jak najszybciej, żeby Adusia, słuchajcie, Mavit pokazuje wam, żeby Adusia jak najszybciej pozbyła się tego problemu i mi też nie chorowała, idzie do pierwszej klasy, chcę, żeby była zdrowa, żeby była zadbana, zaopiekowana w miarę możliwości. Ten zabieg nas będzie kosztował około cztery i pół do pięciu tysięcy, łącznie, słuchajcie, z wszystkimi konsultacjami, ze znieczuleniem, z badaniami takimi z krwi, również pobytem. Pobyt będzie trwał jedną dobę, bo dzieci bardzo dobrze tolerują ten zabieg i bardzo dobrze się po nim czują. Oby tak było też w przypadku Adusi. Przyjechałam z moją Anią, słuchajcie, to jest kobieta złoto. Wszędzie mnie przywiezie, zawiezie, słuchajcie, pomoże, dostarczy. Co tylko bym nie chciała, to zawsze mogę na nią liczyć, kochani. Bardzo ładne kwiatuszki, taki niepozorny ten szpital, ale jednak, słuchajcie, mm, lekarze i w ogóle obsługa bardzo na wysokim poziomie. Trafić było bardzo łatwo, kochani, zaparkować też w miarę. Tak jak mówiłam, niepozorny budynek, a jednak tutaj wszystko się mieści, i izba przyjęć, i poradnia. Ja teraz wychodzę, <clears throat> idę w kierunku naszego auta, które zaparkowaliśmy gdzieś na poboczu. Oczywiście w miejscu dozwolonym. Nawet pytaliśmy się, czy nie trzeba tu jakiegoś parkometru, ale nie. Także spoko luz. Teraz będziemy wracać do domku. Jest pochmurnie, jak widzicie, ale też u nas w naszej miejscowości też było pochmurnie i też padał deszcz, także zjazd temperaturowy niesamowity. Dostałam taką książeczkę z wszystkimi wskazaniami, jakie mam. Oczywiście z nimi się, z, z tym się wami, z wami podzielę. <clears throat> Na pewno, słuchajcie, ma dziecko bardzo duże łóżko. Mogę się z dzieckiem położyć po zabiegu i po prostu z nią spać na tym łóżku. I panie pielęgniarki nie robią z tym żadnego problemu. Mam wziąć ze sobą kocyk, mam wziąć ze sobą podusie dla siebie, no bo oczywiście dziecko wszystko będzie mieć. Rano mamy się wstawić, słuchajcie, w szpitalu, tam na izbie przyjęć <clears throat> z wszystkimi aktualnymi badaniami. Konsultacja lary-, laryngologiczna, miałam powiedzieć. Konsultacja Anestezjologiczna będzie trzy tygodnie przed samym zabiegiem, żeby też pokazać te wyniki krwi, czy wszystko jest w porządku, grupę krwi i tak dalej, i tak dalej. Wszystko nabrało tempa, bardzo się cieszę, bo wreszcie, słuchajcie, nie odsyłają nas od jednego lekarza do drugiego <clears throat> i każą czekać, ewentualnie obserwować, tylko konkret po prostu. Usunięć, usunąć. Temat będzie z głowy, słuchajcie. Ada lekko nie słyszy na jedno ucho, także jest to wskazanie. Jak tylko zachoruje, lekarz stwierdził, że będzie miała z tym migdałem ciągle problemy. Rozłączam się na chwilę, przechodzę przez pasy. Gadać i chodzić przez pasy niebezpiecznie. A mówiłam, że wygląda niepozornie, naprawdę niepozornie. Spodziewałam się jakiegoś dużego budynku, że będzie taki właśnie, nie wiem, taki ala szpital, a tu takie, słuchajcie, jakieś niższe pomieszczenia, dużo korytarzy, bardzo ładnie, nowocześnie urządzone, łazienek bardzo dużo, ogólnie super. Adusia przeprostuje nóżki.
Dzień dobry.
Dzień dobry, przeprostuje nóżki, idzie. Idziemy troszkę przewietrzyć umysły, bo droga długa. Co tutaj widać? Nigdy tu nie byłam. Jesteśmy bardzo blisko Ogrodzieńca. Troszeczkę się ociepla nam temperatura powietrza. Było chłodno. Adusia się wspina. Idziemy na skałki, kochani. Zobaczcie tutaj ta droga właśnie od Katowic do, do nas przez Ogrodzieniec jest bardzo urokliwa. Fajnie tutaj się jedzie. Bardzo ładna taka urocza trasa. Można coś tam zerknąć, zwiedzić, zobaczyć. I znowu wspinanie. Wspinamy się, słuchajcie, na samą górkę, ale to nic. Takie wspinanie to sama przyjemność. Uff. Wchodzimy. Oczywiście pamiętam o tym, że mam strasznie słabą wydolność oddechową. Bardzo szybko się męczę, ale to nic. Jak tu ładnie, już wam pokazuję. Zobaczcie. Jak tu uroczo, naprawdę. Ada daje czadu, ma ciocię ze sobą, więc nic jej więcej nie potrzeba. Uff.
Wow! Piękności. Tu ktoś piknikuje.
Bezpiecznie. Tutaj możesz sobie wejść.
Idzie sandali.
Nagrywam skałeczki, kochani.
To ja
Skałeczki nagrywam. Zobaczcie, jak ładnie. Jak wysoko. Gdzie tam, gdzie tam nasze auto? Matko święta. No okej, słuchajcie, weszłyśmy, to teraz trzeba zejść z górki na pazurki. A Dusiu, może tędy co ciocia, co?
Nie.
Nie, Adusiu, bo tu się przewrócisz. Misia, chodź. Chodź. No to idź tamtędy. Idź. No idź.
A co ty schodzisz ze mną? No sobie
No schodzę, schodzę. Będę cię asekurować w razie czego.
w razie czego to zadzwoń do Alitaty.
Tak? I cię uratuję. No idź, idź.
No czekaj, bo ja się boję, że ja spadnę. No to, no to nic ci na to nie poradzę.
Może tak źle nie będzie. No ja nie wiem.
Ja idę tą zwiedzanią, troszkę bezpiecznie.
No to zostały jeszcze jedne góreczki i jeszcze jedne skałki. Dziewczyny już się wspięły, a ja próbuję, kochani, próbuję. Może się uda.
No nie, ale masz nieodpowiednie buty do spinania.
Mama, no i nam
Dać ci rękę? No to chodźmy pomalutku. Niech ona...
I słuchajcie, przyjechaliśmy tutaj e, też po drodze. Muzeum e, Galeria, Muzeum Krzyży, Galeria Antoniego Toporowicza. Fajnie to wygląda. Bardzo ciekawie, interesująco. Zobaczcie. No i witajcie, kochani. Dzisiaj mamy środę. Słaba ta środa, ponieważ od samego rana yy, chyba zaraziłam się od Ady wirusem. Mam wirusa.
Tak naprawdę to y, od samego rana biegunka, wymioty. Na szczęście nie ma gorączki, bo ten wirus nie ma gorączki. Leczymy się kolą. Słuchajcie, może o, nawet nie kola, tylko Pepsi. Yy, na, no niekoniecznie, córciu, bo kola jest bardziej słodka, a Pepsi mniej.
Pepsi Cola to to samo. No tak.
Yy, na szczęście, słuchajcie, jestem w domu, mam urlop, więc nie muszę się martwić, że idę do pracy i się bardzo źle czuję. Yy, mam nadzieję, że szybko przejdzie, bo Adzie przeszło bardzo szybko. W sumie tak dwa dni.
Jutro już miałam lepiej.
Jutro dopiero będzie, córciu. Dwa dni i przejdzie. Na to liczę. Zdziwiona jestem tylko, że są wymioty, bo przeważnie przy wirusówkach miałam tylko właśnie biegunkę, a, a teraz są też wymioty. Jak tylko wstałam, obudziłam się, to już zauważyłam, że coś jest nie tak, bo jakoś tak dziwnie mi było słodko w buzi i yy, miałam strasznie taki, wiecie, nabrzmiały, nabrzmiały brzuch.
No.
Tak?
Tak.
Adusia pojechała do sklepu, kupiła mi co?
Kole.
Kolę, Pepsi i obwarzanka. No i słuchajcie, leżę i leżymy, radzimy sobie razem same. Wczoraj, kochani, był bardzo intensywny dzień. Może Was przesunę troszkę, żebyście mnie widzieli. Bardzo dobrze się czułam, w związku z tym naprawdę mnóstwo rzeczy zrobiłam w domu, a mianowicie i umyłam trzy okna, i posprzątałam ten nowy Agatki pokój. Jest przygotowany do znoszenia mebli. I no w ogóle mnóstwo rzeczy. I wysprzątałam, Adusiu, wysprzątałam kuchnię, wiecie, szafkach, coś tam.
Co?
Została mi tak naprawdę umycie lodówki. Nawet zdjęłam żylandor w kuchni, co było wcale niełatwe.
Mama,
Wymyłam go, bo był strasznie ukurzony.
mogę pojechać sobie kupić jeszcze jedno oko?
Nie, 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 kochanie, już nigdzie nie jedziesz.
Mam. Pyszne było.
Nie, córuniu, wiem, ale to nie, nie. I, yy, i zdemontowaliśmy do końca basen i zdjęłam, słuchajcie, wszystki, cały ten podest, deski. Yy, gdzieś tam pochowaliśmy przed deszczem, bo u nas, yy, słuchajcie, przechodzą teraz intensywne deszcze i burze, więc nie chciałam, żeby te deski mokły. No mnóstwo, mnóstwo rzeczy. I wykopałam buraki, zawiozłam teściowej i wykopałam sobie ziemniaki. Tam była taka końcóweczka grządki i schowałam ją właśnie, te ziemniaczki sobie zakryłam, żeby mi nie zzieleniały. No mnóstwo rzeczy, słuchajcie, byłam wczoraj w stanie zrobić, ogarnąć, a dzisiaj taki ząg. No ale widzicie, jak to jest. Czasami jest lepiej, czasami jest gorzej.
Chcesz?
Nie, córniu, nie daj mi, nie pokazuj mi jedzenia.
Czemu?
Bo mi źle, jak widzę jedzenie. Pamiętasz, jak tobie było źle, jak widziałaś jedzenie? Pamiętasz?
Tak było. No więc, kochani, słuchajcie, dzisiaj to na tyle. Chyba że po południu się poczuję lepiej, to będę coś nagrywać, ale na ten moment to, kochani, kończymy tego vlogaska, bo ja mam vlogaska właśnie z Katowic i tam troszeczkę spacerowałyśmy po trasie. No i oczywiście to końcóweczkę Wam nagrywam, żebyście wiedzieli, co u nas słychać. No dobra, kochani, dzisiaj to tyle. Oczywiście, tak jak mówię, jak tylko się lepiej poczuję, to zacznę nagrywać kolejnego vloga na jutro dla Was. Pozdrawiam Was serdecznie, buziaki.